Za skromną wsią w przygodach pomiędzy łąkami przyszła Matka Najświętsza z Bożymi prośbami, ażeby wybudować Kościół Świętego Krzyża, ponieważ ma tu powstać polska Fatima. Przepiękna Pani z nieba, kiedy się objawia, to taką nazwę swoją w pokorze przedstawia. Jestem królowa świata, Pani wszystkich narodów. Przychodzę, by zapobiec wojnie, co grozi ze wschodu. To już czwartym powrotem są to objawienia. Tym razem dwoje ludzi Maryja wybiera. W tym siedem ostatnich sobót to dni są wybrane, bo wojna grozi Polsce, która jest wstrzymana. Matka Boża poucza, prosząc o różaniec, litania do wszystkich świętych, by była śpiewana. Magnifikat i Te Deum również wyśpiewane, a jako pieczęć dla prawdy wyznacza zadania. Módlcie się systematycznie, odmawiajcie różaniec, pośćcie i pokutujcie, by był odwrócony zamęt, ponieważ grozi ci Polsko atak przez złość i zawiść. Nie lekceważcie słów Bożych, co są ostrzeżeniami. Za każdym razem przychodząc, przynoszę z sobą wodę święconą, skrapiam nią idąc na wszystkie strony, przy tym odmawiam egzorcyzm. Przed figurą zginam kolana, oddając część Pani z Fatimy. Bo tu powstanie polska Fatima, tak Matka Boża nam przepowiada. Z pragnienia świętej Maryi tutaj zasiądzie jako królowa świata Pani wszystkich narodów. Wierzę w to, co Matka Boża tu przekazała, bo nie ma na darmo orędzia dawała. Tu na wprost krzyża były objawienia. O godzinie osiemnastej osiemnaście przez sześć ostatnich sobót od kwietnia do września w dwa tysiące osiemnastym roku. Natomiast w październiku Mateńka Najświętsza objawiła się siódmy raz trzy godziny wcześniej, o godzinie piętnastej osiemnaście. Najpierw krzyż stawał w srebrnej poświacie, po chwili święta Maryja się objawiała, a kiedy orędzia swoje przekazała, to delikatnie w niebo się wznosząc z oczu znikała. Zawsze po objawieniu byłam w wielkim natchnieniu, a kiedy do domu wracałam, to dostawałam ogromnej głębi i wierszem wszystko pisałam.